Assalamu alaikum, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejny piątek na moim vlogu. Z okazji tego, że ten filmik jest nagrywany po raz 20 któryś i po raz kolejny pewnie zostanie przerwany w połowie, postanowiłam zmienić koncepcję dzisiejszego filmiku i zamiast mówić o tym, żeby dostrzegać w innych dobro, żeby widzieć w innych to, co najlepsze, nie oceniać innych zbyt pochopnie, czy innego wartościowego i dobrego tematu na dziś, postanowiłam opowiedzieć Wam trochę zgodnie z obowiązującą modą na temat macierzyństwa. Obecnie na topie jest mówienie o macierzyństwie jako drodze usłanej różami. No tak, tylko że róże mają kolce. No i problem z macierzyństwem czasami zaczyna się już u samego początku, bo czasami jest tak, że wcale tego nie planujemy i nagle dowiadujemy się, że zostaniemy mamą. A czasami jest tak, że planujemy to i mijają kolejne miesiące, czasami lata, a tą mamą się nie możemy stać. Czasami jest tak, że w ciąży nasz brzuszek rośnie bardzo pomału i tak naprawdę bardzo długo nic nie widać. A czasami jest tak, że to już w tym pierwszym miesiącu wyglądamy, jakbyśmy nie zjedli jakiś bigos, ale ten brzuch naprawdę zaczyna być bardzo duży. Czasami jest tak, że dziecko w naszym brzuszku mało się rusza i wtedy mamy różne lęki, czy to na pewno dobrze, o teraz się nie poruszyło, ojejku, kiedy się znowu poruszy. A czasami nie daje nam spać, bo tak długo i tak intensywnie się rusza. Czasami bywa również tak, że w ciąży musimy leżeć, odpoczywać, nie nadwyrężać swoich sił, nie ekscytować się zbyt bardzo. Musimy na siebie uważać. A czasami ciąża przebiega właściwie bezobjawowo i gdyby nie brak cyklu, myślelibyśmy, że właściwie ta ciąża nie różni się niczym od normalnego funkcjonowania. Więc bywa różnie już od samego początku. No a później już zaczynają się kolejne schody. Chcielibyśmy karmić piersią, albo w ogóle nie chcemy karmić piersią, tylko butelką. Dziecko akceptuje butelkę lub nie akceptuje butelki, dziecko akceptuje pierś lub jej nie akceptuje. Dziecko zazwyczaj zasypia wtedy, kiedy my nie chcemy, żeby spało, a rzadko kiedy sypia wtedy, kiedy byśmy my chcieli, żeby spało.
Później zaczynają się kolejne etapy rozwoju, martwimy się, czy nasze dziecko jest na dobrym etapie, czy w dobrym momencie usiadło, czy w dobrym momencie zaczęło się obracać, chodzić, jeść, papki czy BLW, BLW czy BLW wyklucza papki. Nieustanny wysiłek emocjonalny, nieustanny wysiłek umysłowy, ale również nieustanny wysiłek fizyczny. No bo dziecko przecież trzeba nosić. No, niektórzy mówią nie noś, bo przyzwyczaisz. No ale przecież nosząc je 9 miesięcy już je do tego przyzwyczailiśmy. Później dziecko trzeba przenosić, kiedy zaczyna raczkować i przemieszczać się w kierunku rzeczy niebezpiecznych. Następnie dziecko zaczyna chodzić, biegać, my biegamy za nim. Także ten wysiłek przy dziecku jest nieustanny, właściwie 24 godziny na dobę i ktoś pewnie mi powie, jak zarzuci mi, jak w którymś z filmików z zeszłego roku, kiedy powiedziałam, że zajmuję się swoim dzieckiem 23 godziny na dobę, że przecież to niemożliwe, bo dziecko czasem śpi. Tak, tylko niektóre dzieci śpią również z rodzicem, śpią bardzo czujnie i również w trakcie nocy trzeba się nimi zajmować. A dlaczego wszystko to mówię teraz i dlaczego nagrywam to dla Was? Nagrywam to dla Was nie dlatego, żeby zniechęcić Was do macierzyństwa, ale zachęcić Was do świadomego macierzyństwa. A świadome macierzyństwo najlepiej zacząć od samych siebie. Pomyśleć o tym, co jest naszą mocną stroną, nad czym jeszcze musimy w sobie popracować. Czy mamy wystarczające pokłady siły fizycznej, siły psychicznej, wystarczające zasoby wiedzy na to, żeby podjąć się tej roli rodzica. Kiedyś końcem tego roku koleżanka wstawiła na Facebooku post dotyczący tego, co należy zrobić przed adopcją psa. Że dobrze jest zrobić sobie taki mały test, w którym na przykład rozlejemy herbatę na środku salonu, w którym porozrzucamy i poszarpiemy ulubioną parę butów. Takich testów przed byciem rodzica nikt sobie nie robi. Nikt tak naprawdę nie zdaje sobie z tego sprawy, dopóki nie zostanie rodzicem swojego dziecka, jak wygląda rodzicielstwo. I To, że ktoś jest mamą i mówi o macierzyństwie w ten, a nie inny sposób, to nie znaczy, że ty, kiedy zostaniesz mamą, będziesz miała tak samo. Możesz mieć podobnie. Może znajdziesz mamy, które myślą podobnie, znajdziesz mamy, które będą przeżywać podobne trudności, ale twoje macierzyństwo będzie wyjątkowe, dlatego że ty i twoje dziecko będziecie wyjątkowi. Albo jesteście wyjątkowi. Jeżeli już jesteś mamą, zachęcam Cię do tego, żebyś mimo tych 24 godzin, w których zajmujesz się swoim dzieckiem, znalazła odrobinę czasu dla siebie. Jeżeli jesteś tatą, proszę Cię, pamiętaj, że jesteś tatą, jesteś tak samo odpowiedzialny za swoje dzieci, jak Twoja partnerka, jak Twoja żona. A jeżeli jeszcze nie jesteś rodzicem, a znasz kogoś, kto tym rodzicem jest, spytaj, jak możesz tym rodzicom pomóc. Tego Wam życzę, żeby Wasze rodzicielstwo było pełne pomocnych dłoni i żebyście zawsze byli szczęśliwi w swoich rodzinach. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku i zapraszam Was za tydzień. Ja mam nadzieję, że już za tydzień uda mi się szybciej nakręcić dla Was filmik.